Są przeważnie z zachodniej Ukrainy. Spokojni, grzeczni, uprzejmi, z kulturą, potrafią się zachować, pracują tutaj. I ich praca jest potrzebna, bo w Polsce już nie ma kto robi, bo Polacy na zachód kto mógł pojechał, kto nie chce robić, nie będzie robił. A oni to młodzi, dobrzy fachowcy są, bardzo dobrzy.
Czyli to była dobra rzecz, ten napływ właśnie ludzi z Ukrainy dla Polski.
Bardzo dobry.
A co pan sądzi o tym?
Rząd jakiś priorytet im daje jeszcze, ulgi daje.
Mhm, proszę.
Ale ktoś musi w Polsce pracować. Dobrze postawili.
Mhm. A co pan sądzi o tym hejcie, który wysypał się właśnie na Ukraińców?
No według mnie dobrze. Kto?
Taka nienawiść się wysypała, że a Ukraińcy do domu, co tu robicie? Co pan o tym myśli?
A to jakaś propaganda chyba niewielka. Nie jest głupi naród, nie uwierzy w takie cuda. Takie to już kiedyś taka propaganda prymitywna była i teraz to jest to samo.
Mhm.
A on już to nie patrzy, nie patrzy.
Tak.
Ile się w Polsce podorabiało mieszkań, samochodów, a Polak sobie tak będzie siedział. Widzę, jak pracuje na rodzinę, niektórzy pracuje, żeby na rodzinę odsyłać też. Praktycznie wszystkie pieniądze, a źle nie zarabiają, ja nie powiem, że źle. No.
A z inne nacje, nie wiem, z Afryki ludzie, z Azji,
Ja ich na budowach nie widzę, a dalej mój zakres nie sięga. Widzę, dużo studentów jest.
studentów z zagranicy przyjeżdża do Polski studiować.
Tak. A czy pracować, to ja nie wiem. Może gdzieś coś tam zostaje z tej pracy. Ale to jest na pewno człowiek wyszkolony. Zwykły nie zostanie.
Bo
Ja nigdzie nie widzę.
mamy chyba dobry poziom edukacji w Polsce, wydaje mi się.
No cena uczelni.
I dobre ceny chyba za studia, bo słyszałem, że właśnie z Afryki ludzie przyjeżdżają studiować, bo się opłaca i ten papier jest rozpoznawalny na całym świecie.
Jaki próg jest tej uczelni? Czy po tej uczelni pracę w ogóle dostanie? Bo to jest <laughs> taka, mówią, francuska lepsza, polska gorsza, nie? Teraz mamy dobrych, dobrych.